Wypowiedzi Marka Jakubiaka podczas debaty prezydenckiej w T V P.
Proszę Państwa, <clears throat> no cóż, najpierw muszę pogratulować, bo Jacek Kurski piękne studio tu wybudował, z którego dzisiaj korzystamy. Bardzo gratuluję estetyki i pomysłowości. Natomiast co do trudnych spraw, bo mówiliśmy tutaj o mężu zaufania, mówiliśmy o, o tym, kim jest prezydent, kim powinien być prezydent. No i dowiadujemy się, że kandydaci mają takie pomysły, jak na przykład nienoszenie smartfonów do szkoły. Ja bym proponował wrzucić jeszcze tam do tego projektu nienoszenie szminek w tornistrach. Będzie na pewno to warte e, e, prezydenta. Co do uczciwości, no to chcę powiedzieć, że mówienie przez pana Trzaskowskiego o tym, że on ustawę o języku śląskim podpisze, to jest popieranie ruchów separatystycznych w Polsce. Jak pan nie wie, to panu mówię, to o to chodzi w sumie. Natomiast co do, proszę państwa, trudnych spraw, N F Z, C I T, powiatowe urzędy pracy, reforma państwa polskiego i oszczędności. Oszczędności na państwie. Żeby panią ktoś chciał tutaj obrażać. Natomiast mówienie o tym, że prawem, prawem kobiety po to, żeby mieć dziecko, to prawem trzeba mieć tą możliwość zabijania dziecka, to jest dla mnie taki absurd nie do pojęcia, że ja po prostu nie, przez gardło mi to nie przechodzi. Średnio inteligentny człowiek wie, że pani uprawia teraz propagandę. Jeżeli nie będziemy wspierać matek, rodzin, tworzyć atmosfery naokoło tego, że rodzina to coś pięknego, że dorosłość to jest wtedy, kiedy mamy nasze potomstwo, kiedy patrzymy w oczy własnych dzieci i własnych wnuków, to wtedy jesteśmy dopiero ludźmi. Ludźmi, którzy tworzą rodzinę. I z tej rodziny, i z tych ludzi tworzą się państwa. To, że dzisiaj mówi się o tym, że przy porodzie umrzesz, nie możesz zabezpieczyć siebie i tak dalej, i tak dalej, to jest czysta propaganda, bo się na paru przypadkach w roku opieracie.
Odpowiada teraz pan Marek Jakubiak. To czas pana Marka Jakubiaka.
Proszę Państwa, ja się zgadzam, dlatego że my dyskutujemy często w ramach zadawanych pytań na temat rozwiązań, które nie leżą w kompetencjach prezydenta, więc mówimy o czymś, co de facto nie istnieje. Prezydent co prawda ma inicjatywę legislacyjną, ale musi mieć większość w Sejmie. Tak więc e, e, popieram ten głos oburzenia, natomiast chcę powiedzieć, że polityka to jest działalność, roztropna działalność dla dobra wspólnego i e, bez tego nie da rady. Polityk musi lubić ludzi. Nie może być wyrobnikiem. On nie może do Sejmu iść po to, żeby zarabiać albo podnosić swój status. On po prostu musi być politykiem, który idzie po to, żeby dla dobra wspólnego coś zmieniać. Dlatego uważam, że powinna być dwukadencyjność w Sejmie, a Sejm powinien być wreszcie Sejmem, Poseł nie powinien być ministrem.
Marek Jakubiak.
Proszę państwa, <clears throat> nie ma owoców bez drzewa, nie ma drzewa bez korzeni. Polska ma bardzo bogatą, ale trudną historię. W naszej nowej historii z okresu drugiej wojny światowej Warszawa przeszła katorżnicą, straszną, straszną ofiarą wojny była. Pytanie do pana Hołowni. Jak się odnosi do właśnie polityki historycznej, wiedząc, że Niemcy nam historię piszą?
No już czas pana minął, proszę.
Że Niemcy co? Przepraszam.
Historię nam piszą.
Nie mam wrażenia, że Niemcy piszą nam historię, natomiast my musimy ułożyć z Niemcami nasze relacje, bo są naszym sąsiadem i nic się w tej sprawie nie zmieni. Dzisiaj oczywiście możemy mówić o sześciuset bilionach na reparacje i kłócić się o to, czy pojęcie prawne reparacje ma dzisiaj zastosowanie, czy nie. Ja proponuję inne rozwiązanie. Trzeba z Niemcami umówić się na to, że nie potrzebujemy pomnika czy domu spotkań z historią. Potrzebujemy, żeby na Fundusz Obrony Narodowej, który założymy, wpłacili setki miliardów euro po to, żeby po tym, jak zniszczyli naszą armię w drugiej wojnie światowej, odbudowali bezpieczeństwo, odbudowali nasz kraj, odbudowali naszą siłę, a to pomoże i bezpieczeństwu Polski, da Polakom miejsca pracy, zwiększy nasz potencjał, ale też obroni całą Europę, bo Niemcy nie mają granicy z Federacją Rosyjską, a my mamy. Jestem zwolennikiem pragmatycznych rozwiązań, a nie polityków, którzy będą dokonywali rytualnych samospaleń, walcząc o coś, czego nigdy ludziom nie przyniosą.
Mam nadzieję, że państwo wysłuchali uważnie tego, co powiedział pan marszałek, bowiem pan marszałek jest prezesem dwadzieścia pięćdziesiąt partii, którą potocznie nazywamy żółtymi. Odpowiedzialność swoją mają za Ministerstwo Ochrony Środowiska. Ten znak Polski Walczącej. Jego członkowie wyrwali ze ściany i wyrzucili. Nie mogę odnaleźć tego.
Bo był remont, bo był remont i wrócił na swoje miejsce.
Nie wrócił.
Wrócił.
Czas na pytanie od Grzegorza.
A tu się pozwolę nie zgodzić z panem redaktorem, dlatego że siłą i potęgą kraju jest potęga jego wewnętrzna. To jest potęga wy, wynoszona z armii, uzbrojenia, szkolenia, rezerw e, i tak dalej. Więc myślę sobie, że jak będziemy myśleli o tym, że nam Francja przyjdzie z pomocą, to zajdziemy dokładnie tak daleko, jak żeśmy w trzydziestym dziewiątym zaszli. My musimy myśleć o sobie i o sojuszach realnych. Realnym sojuszem dla nas jest, panie redaktorze, proszę państwa, Pakt Północnoatlantycki, w którym ważną rolę dzisiaj odgrywamy za pomocą bardzo dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Proponowałbym tego nie lekceważyć, a Unii Europejskiej radziłbym, żeby zaczęła o swoją obronność martwić się jak najbardziej, bo póki co Europa jest rozbrojona.
Przede wszystkim trzeba szanować Donalda Trumpa, a nie krytykować go w czambuł za każdym razem, kiedy ma rację. Otóż to jest tak, że w Unii Europejskiej mamy podatek V A T. W Stanach Zjednoczonych go nie ma. Do produktów, które są sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych tutaj, dolicza się V A T, a więc ten produkt jest o dwadzieścia procent droższy niż nasze produkty. Trump się zapytał, ile w Berlinie jeździ amerykańskich samochodów. Odpowiedź była zero. A ile jeździ Mercedesów po Stanach Zjednoczonych? Dziesiątki tysięcy. Ja mu się nie dziwię, że on walczy o interes Stanów Zjednoczonych. Dobrze by było, żeby do tych rozognionych głów europejskich dotarło wreszcie, że jest symetria pomiędzy działaniami handlowymi, że Stany Zjednoczone już nie są frajerem świata, że po prostu zwyczajnie jeden drugiego musi szanować. I Unia Europejska jako pępek świata musi dorosnąć do tego, że Amerykanie szampany też mogą robić.
No moje pytanie, proszę państwa, jest dowodem na to, że
Można powiedzieć jak zwykle. Proszę Państwa, wojna ukraińsko-rosyjska jest bardzo skomplikowana. Ona jest oparta i o emocje, o krew, o łzy, rozerwane rodziny, porwane dzieci. I Donald Trump chyba nieświadomie wszedł, jakby nie wiedząc o tym wszystkim. I tutaj mam o tyle pretensje, że dzisiaj na Ukrainie powinien zapanować pokój po to, żeby ludzie przestali ginąć. I to jest jakby ta forma, o której mówi właśnie Donald Trump, że przede wszystkim pokój. Nie wiem, komu w Europie zależy na tym, żeby ta wojna trwała. Nie mam pojęcia, dlaczego podsysane są cały czas te wątki ukraińskie, które nie potrafią się zgodzić z tym interesem narodu ukraińskiego. Nie mam pojęcia, co się tu dzieje. Natomiast trzeba popierać Ukrainę i trzeba popierać, proszę Państwa, działania zmierzające do pokoju.
Tak.
W Warszawie dzisiaj mamy sporo żłobków, trzeba powiedzieć jasno do tego tematu, potem wrócę. Mamy, proszę Państwa, gigantyczny budżet, mamy wielkie miasto, to jest milion osiemset tysięcy mieszkańców, ale tylko niestety czternaście <clears throat> domów opieki społecznej, o których tutaj dzisiaj mówiliśmy.
Min- Minął czas na zadanie pytania.
Pytam pani Senyszyn.
Ja tylko pozwolę sobie przypomnieć, że my nadal jesteśmy w rundzie pytań z polityki zagranicznej. No ale pytanie padło, więc rozumiem teraz pani.
Pani profesor, jak pani widzi w społeczeństwie polskim rolę seniorów? Jak ich tutaj ukonstytuować?
Czy trzeba zadbać o seniorów i to bardzo wszechstronnie. Tutaj jest bardzo wiele problemów do rozwiązania, dlatego że po pierwsze nie ma, polityka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku została całkowicie zarzucona polityka społeczna, w tym polityka również dotycząca seniorów, emerytów, rencistów. Emeryci i renciści w tej chwili są jedną z najbiedniejszych warstw społecznych, dlatego że aż czterysta tysięcy emerytów głoduje wręcz, żyje poniżej minimum socjalnego. Jak to można było rozwiązać? No, między innymi można było na różnego rodzaju udogodnienia poświęcić środki z K P O, no ale tego PiS nie zrobił w ciągu swoich rządów, dlatego że w ogóle zaprzepaścił środki z K P O swoją błędną polityką.
Jest przestrzeń na ripostę.
Tak, chciałem powiedzieć w kontekście polityki zagranicznej, że dobrze by było, <laughs> żeby takie postępowanie Europa przyjęła jako normę. Natomiast ja chcę powiedzieć, pani profesor, że łatwo się mówi o tym, że żłobków mamy dużo, jak się siedem tysięcy miejsc w żłobkach kupuje u prywatnych przedsiębiorców.
I przy...
Pytanie do Marka Jakubiaka w nawiązaniu do jego słusznej troski o polskich seniorów. Bardzo wielu z nich jest tak zwanymi więźniami czwartego piętra. Jak można rozwiązać ten problem, żeby uwolnić ich i aby mogli wychodzić z domu?
Hmm. No zadała mi pani trudne pytanie, dlatego że wiem, że takie sytuacje mają miejsce, wiem, że opieka społeczna w tym zakresie pomaga. Natomiast no, prawda jest taka, że tam, gdzie nie ma windy, to człowiek w takim stanie zdrowia nie powinien mieszkać. I tutaj się nie da nagiąć niczego do tego, po prostu musi być winda. Często stosuje się zewnętrzne windy, stosuje się też wewnętrzne windy, specjalnie do tego celu przystosowane. Natomiast myślę, że to jest objęte programem, nawet chyba i Warszawa ma, o ile czytałem budżet na dwadzieścia cztery, to są przeznaczone jakieś tam środki na ten temat i to w milionach złotych. Tak więc, ale ja rozumiem, że pani pytanie dotyczy, czy opiekować się ludźmi starymi, czy nie. Ja chcę tylko państwu uzmysłowić, wszystkim, którzy są młodzi, że kiedyś będą starzy, a ci starzy, seniorzy budowali to państwo i warto walcz- walczyć o dobrobyt naszych seniorów, bo oni są naszymi korzeniami.
I teraz riposta Joanny Senyszyn.
Tak, rzeczywiście windy są najlepszym rozwiązaniem, dlatego że wtedy seniorzy, którzy jeszcze mogą chodzić po mieszkaniu, mogą pójść po zakupy, ale nie mogą chodzić po schodach, będą uwolnieni.
Tak.
Niestety bardzo często konserwator zabytków nie zgadza się nawet na zrobienie windy w domach, które są no, zabytkami z P R L u.
I zakończył się czas na ripostę.
Wyjdziemy z koalicji.
Na kolejne pytanie Marek Jakubiak je teraz zadaje.
Tak, no muszę tak dygresję małą zrobić. No, następny podatek od nadmiarów zysków. Przecież to trzeba zmienić ustawę. Banki do, dochrapały się własnej ustawy i uprzywilejowanej pozycji na rynku.
Ale rozumiem, że pan wykorzystuje teraz czas na y, pytanie.
No ale ja rozumiem, co ja robię, proszę mi nie zwracać uwagi.
Nie, nie, upewniam się.
Natomiast pytanie do pana Trzaskowskiego. Czy pana nie oburza y, y, sytuacja związana z Donaldem Tuskiem i wożeniem go w jakichś drugich klasach wtedy, kiedy cały świat bawi się w salonkach?
On ma jakąś totalną obsesję, znaczy nie koncentruje się pan na tym, co najważniejsze, tylko na jakichś obrazkach medialnych. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że do Kijowa pojechał premier Polski, premier Wielkiej Brytanii, prezydent Francji i kanclerz Niemiec po to, żeby jasno rozmawiać o perspektywach pokoju, pokazać, że nie da się tego zrobić bez Europy, że nie da się również odbudować Ukrainy bez Polski, że Polska powinna na tym korzystać. Rozmawiają z Trumpem i przekonują Trumpa, i właśnie tak Europa powinna działać pod polskim przywództwem, do tego, żeby wywarł wreszcie presję na Rosję, totalną presję na Rosję, a nie na Ukrainę. I dzięki temu rzeczywiście Trump przyznaje Polsce rację, przyznaje Europejczykom rację i dokładnie to robi. I to jest sednem tego wszystkiego, co się zdarzyło, a nie to, kto gdzie jak przyjechał do Kijowa. I traktujmy się poważnie. Bardzo dobrze, że Europa w tej sprawie mówi jednym głosem i jest wtedy traktowana po partnersku przez Trumpa, jest w stanie przekonać Trumpa do tego, żeby presja była na agresorze, a nie na ofierze agresji.
I teraz czas na ripostę Marka Jakubiaka.
Tak, tak, to jest takie zwykłe ściemnianie. Ja widziałem poniżonego pre, pre, premiera Rzeczypospolitej, który w jakimś wagonie towarowym jechał, a reszta bawiła się w salonce. To jest po pierwsze. Po drugie, to nie jest pierwszy raz. W Berlinie też się odbyło spotkanie, które podzieliło pieniądze, które pani Biejat chciała wydać na mieszkania. Rosyjskie pieniądze. I tam też nie było pana premiera Tuska.
Pytanie
Pani senator jest w tych swoich tezach, natomiast ja bym chciał powiedzieć tak, że e, proszę państwa, była mowa przed chwilą o duopolu władzy. Jak przyjdzie do władzy trzecia partia, będzie następny duopol. To nic nie zmienia. Dzisiaj parę razy tutaj Padło słowo demokracja bezpośrednia. E, referenda, branie odpowiedzialności przez naród za państwo. Artur, pytanie do ciebie.
Dziękujemy za to pytanie. Nie wiadomo, do kogo skierowane było.
Nie wiemy, do kogo pytanie pan
Tak. I jak
Proszę słuchać, a nie mówić.
zadał, panie pośle.
Artur, proszę bardzo. Powiedz mi, co ty myślisz na temat demokracji bezpośredniej?
Drodzy Państwo, bez demokracji bezpośredniej nie jesteśmy w stanie stabilizować państwa, nie jesteśmy w stanie rozbić tego duopolu, nie jesteśmy w stanie doprowadzić do sytuacji, w której na naszych oczach niszczenie się wzajemne dwóch największych partii, PiSu i Platformy, a de facto jednej partii, tylko o dwóch frakcjach, niszczy również nasze społeczeństwo. Jeżeli my nie rozdzielimy tych dwóch partii, jeżeli nie ustabilizujemy własnego bezpieczeństwa, a możliwe to jest tylko i wyłącznie dzięki demokracji bezpośredniej, nie będzie bezpieczeństwa was, waszych dzieci, nie będzie bezpieczeństwa waszych rodziców, waszych ojców, matek, babci, dziadków. Słuchajcie, drodzy Państwo, to jest ogromne wyzwanie. To wymaga tylko i wyłącznie odwagi. Artykuł czwarty Konstytucji jednoznacznie mówi, że możemy zrobić to bezpośrednio. Potrzebujemy referendów bezprogowych, wiążących. Potrzebujemy bezwzględnie weta obywatelskiego, żebyśmy mogli ich nie tylko powoływać, ale żebyśmy mogli ich tutaj wszystkich stojących odwołać, bo nie dowożą wyniku.
Tak, proszę państwa. Kto powołuje, ten odwołuje. E, obywatel, i to jest prośba do państwa, musicie brać odpowiedzialność za własne państwo. Jeżeli nie będziecie brali odpowiedzialności za własne państwo, to politycy wezmą tę odpowiedzialność za was. E, udawanie, że jest wszystko w porządku, prowadzi nas do nicości. Demokracja bezpośrednia, to co Kukiz piętnaście od początku mówi, ma jedynie sens.
I proszę słuchać, bo ten dźwięk oznacza, że skończy.
bierze głos.
Tak, proszę państwa, osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbędą się wybory, wybory, które w naszej historii będą opisywane jako ważne. Jan Olszewski kiedyś powiedział w słynnej nocy, wtedy kiedy jedni liczyli głosy, to on wyszedł na trybunę i powiedział proste słowa. Nie o to idzie, jaka będzie Polska, ale czyja będzie Polska. Świętej pamięci Jan Olszewski nie dostrzegł albo nie docenił, proszę państwa, sytuacji, ponieważ dziś musimy dopisać do tego zdania jedno: czy w ogóle będzie Polska. A mówię to w pełnym przekonaniem, dlatego że za naszymi plecami dzieją się rzeczy, które w gruncie rzeczy są zrozumiałe. Otóż prasa niemiecka opisuje wszystkie umowy, które będą wdrażane po tych wyborach, bo przed wyborami nie wolno o nich mówić. Mówię tutaj o imigracji, mówię tutaj o różnych dziwnych sytuacjach i powiem państwu, że niepokój mój budzi fakt, że lekceważenie premiera rządu polskiego w tak ohydny i paskudny sposób jest efektem czy znamieniem, jak będzie traktowało się Polskę po tych właśnie wyborach. Dlatego też stawiam swoją osobę do dyspozycji państwa jako człowiek dojrzały, z sukcesami za, na swoim koncie, na kandydata Najjaśniejszej Rzeczpospolitej.
Obserwuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej ciekawych materiałów. Subskrybuj i komentuj przedstawione treści.